Co szykuje rząd? Najgroźniejsze punkty projektu ustawy o blokadach treści. W polskim internecie szykują się zmiany, które według wielu ekspertów mogą oznaczać poważne ograniczenie wolności słowa. Projekt ustawy przygotowany przez rząd zakłada, że prezes Urzędu Komunikacji Elektronicznej będzie miał prawo wydawania administracyjnych nakazów usuwania treści bez udziału sądu. Decyzja będzie obowiązywała natychmiast, a autor materiału dowie się o blokadzie dopiero po fakcie. Krytycy określają ten pomysł mianem cenzury drugiej zero i ostrzegają przed skutkami dla twórców, mediów oraz zwykłych użytkowników. Jak ma działać nowy system? Zgodnie z projektem ustawy prezes U K E, obecnie Przemysław Kuna nominowany przez Donalda Tuska, otrzyma kompetencje do wydawania nakazów usuwania treści z internetu. Nakaz będzie musiał zostać zrealizowany w ciągu od dwóch dni do dwóch tygodni. O możliwość blokady będą mogły wnioskować różne instytucje państwowe, takie jak Policja, Prokuratura, A B W, C B A, Krajowa Administracja Skarbowa, Straż Graniczna, Żandarmeria Wojskowa, Sanepid oraz Inspekcja Handlowa. To bardzo szeroki katalog organów, które zyskają narzędzie kontroli nad treściami publikowanymi w sieci. Wyłączenie sądów i ograniczenie praw obywateli. Największe kontrowersje budzi fakt, że decyzja prezesa U K E nie będzie kontrolowana przez sąd na etapie jej wykonywania. Autor treści będzie mógł wnieść odwołanie, jednak przez cały czas trwania postępowania sądowego, które może ciągnąć się miesiącami lub latami, treść pozostanie zablokowana. Ustawa przewiduje także usunięcie wielu podstawowych gwarancji z kodeksu postępowania administracyjnego. Autor materiału nie będzie uznawany za stronę postępowania, co oznacza brak prawa do udziału w sprawie i brak możliwości obrony swoich racji. Urzędnik podejmujący decyzję nie będzie musiał zbierać wyczerpującego materiału dowodowego. To oznacza, że obywatel zostaje pozbawiony realnych narzędzi do ochrony własnych praw. Naloty na firmy i dostęp do systemów. Projekt ustawy zakłada także możliwość przeprowadzania kontroli w firmach i redakcjach. Kontrolerzy działający w imieniu U K E będą mogli wejść do siedziby przedsiębiorstwa, zażądać dostępu do systemów informatycznych, sprawdzić służbowe maile i dokumenty, a nawet zarekwirować materiały. W przypadku braku współpracy będą mogli wezwać policję. Tego typu uprawnienia budzą obawy o naruszanie tajemnicy przedsiębiorstwa, tajemnicy dziennikarskiej i prywatności użytkowników. Dotkliwe kary finansowe. Projekt przewiduje także możliwość nakładania kar na platformy internetowe, które nie zastosują się do decyzji prezesa U K E. Kary mogą sięgać nawet sześciu procent światowego obrotu firmy. Takie rozwiązanie ma zmusić globalne koncerny do pełnego podporządkowania się polskiemu urzędowi.
W praktyce oznacza to, że firmy takie jak Google, Meta czy X mogą zacząć stosować prewencyjne usuwanie treści, aby uniknąć ryzyka wysokich sankcji. Eksperci ostrzegają, że taki efekt mrożący doprowadzi do nadmiernej ostrożności platform, które będą kasować nie tylko treści szkodliwe, ale także publikacje neutralne lub krytyczne wobec władzy. Bezpieczeństwo czy knebel? Rząd argumentuje, że nowe przepisy są konieczne w imię poczucia bezpieczeństwa w sieci. Mają chronić użytkowników przed hejtem, dezinformacją i treściami zagrażającymi porządkowi publicznemu. Problem polega na tym, że katalog zakazanych treści został zapisany w sposób szeroki i nieprecyzyjny. Może obejmować nie tylko nawoływanie do przemocy czy fałszywe informacje o zagrożeniach zdrowotnych, ale również opinie krytyczne wobec rządu, publikacje dziennikarskie czy satyryczne komentarze. Nieostre definicje pozwalają urzędnikom decydować arbitralnie, co kwalifikuje się do usunięcia, a co może pozostać w sieci. Ironia losu i polityczna sprzeczność. Krytycy podkreślają, że obecna władza zdobyła poparcie pod hasłami obrony praworządności i niezależności sądów. Tymczasem nowa ustawa wyłącza sądy z kluczowego etapu procesu, jakim jest blokowanie treści w internecie. Decyzja urzędnika staje się ważniejsza niż decyzja sędziego. Sąd, jeśli w ogóle rozpozna sprawę, będzie zmuszony odnieść się do sytuacji, w której blokada już obowiązuje. To zdaniem komentatorów odwrócenie podstawowych zasad demokracji, które zakładają równowagę władz i kontrolę działań administracji przez wymiar sprawiedliwości. Skutki dla mediów i twórców. Nowe przepisy mogą mieć dramatyczne skutki dla niezależnych mediów, portali lokalnych, blogerów i twórców internetowych. Wystarczy, że materiał zostanie uznany za niebezpieczny, aby został zablokowany w ciągu kilku dni. Twórca może walczyć o swoje prawa w sądzie, ale zanim zapadnie wyrok, jego materiał pozostanie niedostępny. W tym czasie autor traci zasięgi, reklamodawców i czytelników. Dla wielu małych redakcji może to oznaczać koniec działalności. Polska a wolny internet. Jeżeli ustawa wejdzie w życie, Polska dołączy do grona państw, które stosują odgórne sterowanie treściami w internecie. Eksperci przestrzegają, że będzie to krok w stronę ograniczenia wolności obywatelskich. Internet, który przez lata był przestrzenią swobodnej wymiany opinii, stanie się narzędziem kontroli i nacisku. Projekt ustawy o blokadach treści w internecie daje administracji ogromną władzę. Prezes U K E stanie się urzędnikiem decydującym o tym, jakie treści mogą istnieć w przestrzeni publicznej, a jakie muszą zostać usunięte. Brak kontroli sądowej, możliwość nalotów na firmy, dotkliwe kary finansowe i nieprecyzyjne definicje treści zakazanych sprawiają, że ustawa jest określana mianem cenzury drugiej zero. Rząd przekonuje, że to sposób na zwiększenie bezpieczeństwa w sieci, lecz krytycy widzą w niej przede wszystkim zagrożenie dla wolności słowa i demokracji.